Dzień dobry. Ja nazywam się doktor Dawid Myśliwiec i witam Was w premierowym odcinku programu Dawid Myśliwiec prezentuje Zabawa z flagami.
Wyżej. Wyżej. Dobrze.
Jeżeli są dziś z nami fani flag narodowych, quizów flag narodowych i entuzjaści weksylologicznych ciekawostek, czas, abyście się wygodnie rozsiedli i zapięli pasy, bo czeka nas prawdziwa jazda bez trzymanki. Nie, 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 wracaj za kamerę. Wracaj za kamerę, wracaj za kamerę. Czop, czop, czop. Co to jest weksylologia? To dyscyplina pomocnicza historii zajmująca się flagami, chorągwiami i tym podobnymi. A ten film publikujemy w okolicach ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, abyście mogli dostarczyć weksylologicznym laikom, którzy nie odróżniają kantonu flagi od panelu flagi albo klina od odwróconej krokwi, więcej ciekawostek niż komentatorzy wydarzenia. A tak na serio. Uwierzcie mi, to będzie bardziej naukowy odcinek niż wam się wydaje. A przynajmniej bardziej naukowy niż mi się wydawało. Na początek jednak musimy sobie ustalić kilka rzeczy. Przede wszystkim to, ile jest krajów. Najłatwiej byłoby spojrzeć w kierunku jakiejś instytucji, która te kraje na arenie międzynarodowej agreguje i szczęśliwie takowa istnieje. Mowa oczywiście o O N Z, Organizacji Narodów Zjednoczonych, która ma stu dziewięćdziesięciu trzech członków i moglibyście założyć, że jak do tego typu organizacji przystąpiły sto dziewięćdziesiąt trzy kraje, to każdy z nich zgadza się przynajmniej z tym, że poza nim istnieją sto dziewięćdziesiąt dwa państwa. No więc nie. Korea Południowa nie jest uznawana przez Koreę Północną. Ta z kolei nie jest państwem dla Korei Południowej i Japonii. Cypr nie jest uznawany przez Turcję, Armenia nie jest uznawana przez Pakistan. Ponad dwadzieścia krajów nie uznaje Izraela, a dwanaście krajów nie uznaje Chin. Wszystko dlatego, że po wojnie domowej przeciwnicy komunistów uciekli na Tajwan. Wszystko dlatego, że po wojnie domowej przeciwnicy komunistów uciekli na Tajwan i jedenaście z tych krajów uważa, że to Tajwan, który członkiem O N Z nie jest, ma historyczne prawo nazywać się Chinami. A prawdziwe kuriozum stanowi Butan, który nie uznaje ani Chin, ani Tajwanu. Dodatkowo dwa kraje mają status państw obserwatora O N Z. Mowa o Watykanie i Palestynie, uznawanej przez stu dwudziestu siedmiu stałych członków O N Z. Ale może, żeby nie schodzić bardziej na tematy polityczne, czy w ogóle na tematy polityczne, przejdźmy do igrzysk. Czy zakładając, że O N Z jako organizacja uznaje sto dziewięćdziesiąt trzy państwa, powinniśmy się spodziewać stu dziewięćdziesięciu trzech narodowych reprezentacji na ceremonii w Paryżu?
No nie. Rosja i Białoruś są zawieszone przez Międzynarodowy Komitet Olimpijski, czyli co, sto dziewięćdziesiąt jeden. A gdzie tam? To by było za łatwe. Będzie dwieście sześć komitetów olimpijskich, bo nie powiedziałem jeszcze tego, że swoje reprezentacje wystawiają na igrzyska nie kraje, ale komitety olimpijskie. A to nie zawsze pokrywa się jeden do jednego. Będziemy mieli więc sto dziewięćdziesiąt jeden krajów członkowskich O N Z, Palestynę, Kosowo, Tajwan, które przez wielu członków O N Z uznawane są za niezależne państwa, ale też Wyspy Cooka, które są terytorium stowarzyszonym Nowej Zelandii, terytoria zależne U S A, terytoria zależne Wielkiej Brytanii, Arubę, która jest częścią Królestwa Niderlandów i Hongkong. A poza tym jeszcze reprezentację uchodźców startującą pod flagą olimpijską i jako bezpaństwowcy wystartują reprezentanci wykluczonych Rosji i Białorusi. Oczywiście w ograniczonym składzie będzie ich tylko trzydziestu dwóch. Skąd ten rozstrzał? Widzicie, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, aby stworzyć Komitet Olimpijski, nie trzeba było mieć uznanej niepodległości. Gdy te reguły zmieniono, postanowiono nie odbierać prawa do wystawiania własnych reprezentacji już istniejącym komitetom, czyli standardowo to skomplikowane. Dość już. Dość, bo teraz będę przechodził do kwestii bardziej naukowych, jak na przykład proporcje flagi. Spośród stu dziewięćdziesięciu pięciu O N Z-owskich flag najczęstszą proporcją jest dwa do trzech, gdzie dwa to jest wysokość, trzy to jest długość. Zaraz potem jest jeden do dwóch, trzy do pięciu i pięć do ośmiu. Tymi czterema proporcjami można odhaczyć osiemdziesiąt pięć procent flag państwowych. Co je łączy? Tak, dobrze mówicie. Wszystkie te liczby znajdziemy w ciągu Fibonacciego. Ten ciąg w ogóle tworzy się bardzo łatwo. Zaczynamy od zera, potem mamy jedynkę, a potem każdy kolejny wyraz to suma dwóch poprzednich wyrazów, czyli jeden, dwa, trzy, pięć, osiem, trzynaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli ktoś słyszał o ciągu Fibonacciego, to wie zapewne, że z jego pomocą można wyznaczyć tak zwaną złotą proporcję. Wystarczy znaleźć liczbę, do której dąży iloraz dwóch sąsiednich wyrazów ciągu Fibonacciego w miarę jak zmierzamy z nimi do nieskończoności. Ta liczba oznaczana przez phi to około jeden i sześćset osiemnaście tysięcznych, a proporcja to jeden do jeden i sześćset osiemnaście tysięcznych. Tylko że nie wszyscy zdają sobie sprawę, że phi nie jest w żaden specjalny sposób połączone tylko z ciągiem Fibonacciego. Każdy ciąg, który zaczyna się od dwóch dowolnych liczb rzeczywistych, no dodajmy, dla którego każdy kolejny wyraz to suma dwóch pozostałych, pozwala uzyskać phi dokładnie w ten sam sposób. Możemy zacząć od dwa tysiące cztery i jeden i też dojść do phi.
Złota proporcja nie jest więc unikatową cechą ciągu Fibonacciego. Ma być jednak specjalna w inny sposób. Proporcja ta według wielu jest szczególnie atrakcyjna estetycznie. Możemy doszukać się jej w wielu dziełach sztuki, konstrukcjach architektonicznych już od starożytności. Złota proporcja jest też w przyrodzie. Tylko że często takie historie są naciągane. Tak jest na przykład z proporcjami ciał zwierząt, a niektóre wprost nieprawdziwe, jak podanie o tym, że Biblia Gutenberga była oparta o złoty podział. A czy flagi narodowe korzystają ze złotej proporcji? Są tam przecież wyrazy ciągu Fibonacciego. No cóż, w gruncie rzeczy to
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
pierwsza cyfra po przecinku będzie zgodna z fi dopiero dla flag o proporcjach trzy do pięciu. Zakładałbym więc, że trafienie w złoty podział nie było głównym celem projektantów flag. Z jednym wyjątkiem. Togo. Proporcje flagi Togo to jeden do fi, więc dokładnie złota proporcja. Jest to jedna w ogóle z dwóch flag świata, której proporcje są nieopisywalne przy pomocy liczb całkowitych, czyli mówiąc po matematycznemu, są niewymierne. Drugą jest flaga Nepalu, jedyna flaga, która nie jest prostokątem, jedyna flaga, która jest wyższa niż szersza. Jeżeli weźmiemy pod uwagę tylko czerwone wypełnienie tych trójkątów, to uzyskamy proporcje wymiarów cztery do trzech. Ale z obramówką proporcja staje się, jak już mówiłem, niewymierna i czasami jej przybliżenie <laughs> bywa naprawdę absurdalne. Hej, tutaj Dawid montując ten film, który uznał, że warto byłoby jakieś liczby podać, więc takim przybliżeniem proporcji flagi Nepalu może być pięć miliardów do czterech miliardów stu jeden milionów osiemset sześćdziesięciu siedmiu tysięcy dziewięciuset trzydziestu dziewięciu, albo takie matematyczne wyrażenie. Tak w ogóle to flaga Nepalu ma w konstytucji swój opis, opis geometrycznej, takiej matematycznej konstrukcji, jak w szkole się swego czasu robiło. Mogłoby się wydawać, że dzięki temu Nepal ma najbardziej niesymetryczną flagę na świecie. Ale nie będzie to prawda. W przypadku flag możemy ograniczyć się do poszukiwania zaledwie kilku elementów symetrii. Jeżeli więc ktoś z Was ma traumę po kursie krystalografii, nie musi teraz przeżywać bolesnych flashbacków. Nie, serio, to potrafi zostawić rany na psychice. To po kolei. Jeżeli po przyłożeniu lustra w jakimś miejscu obiektu, w tym wypadku flagi, nie zmieni się to, co widzimy, to znaleźliśmy płaszczyznę symetrii lustrzanej tego obiektu. Mówiąc o dwuwymiarowych przedmiotach, mówimy czasem o symetrii liniowej i w sumie możemy to rozumieć też trochę inaczej. Jeżeli złożymy, mówmy już, flagę wzdłuż jakiejś linii i wszędzie ten sam kolor trafi na ten sam kolor, To mamy symetrię lustrzaną wzdłuż płaszczyzny linii. Flaga Polski ma jedną symetrię lustrzaną. Będę ją nazywał poziomą symetrią lustrzaną, bo prawa część flagi jest odbiciem lustrzanym lewej i vice versa. Bahamy mają flagę, która ma pionową symetrię lustrzaną. Góra i dół flagi to są swoje odbicia lustrzane. Takie symetrie znajdziemy czasami w bardziej skomplikowanych wydaniach, na przykład flagi albańskiej. Trzeba jednak być uważnym. Gdy spojrzymy na flagę Argentyny, można by pomyśleć, że ona też ma ten rodzaj symetrii. Ale nie. Przyjrzyjcie się bliżej promieniom słońca. One nie są swoimi odbiciami lustrzanymi. Tak samo jest z flagą Wielkiej Brytanii. Spójrzcie na układ bieli i czerwieni na skośnych liniach. Po lewej u góry biały nad czerwonym, po prawej u góry czerwony nad białym. Union Jack jest unikatowym przypadkiem flagi, która nie mając symetrii lustrzanej, ma jednak dwukrotną oś symetrii i środek symetrii. Wiem, to są nowe pojęcia, więc może na początek osie wielokrotne. Jeżeli zaczniemy obracać jakiś kształt wokół osi w przestrzeni trzy D, a punktu na płaszczyźnie, to w ciągu obrotu o trzysta sześćdziesiąt stopni mamy gwarancję, że będzie on wyglądał tak jak na początku przynajmniej raz. Na koniec tego obrotu, po pełnym obrocie. Czyli każda flaga, nawet ta Nepalu, ma przynajmniej ten jeden element symetrii. Jeżeli w czasie tego obrotu uzyskamy wyjściowy wygląd dwa razy, będziemy mieli do czynienia z dwukrotną osią symetrii. Tak jest przy fladze Wielkiej Brytanii. Po obrocie o sto osiemdziesiąt stopni wygląda tak samo jak przed. I tak dla jasności, prostokąt nie może mieć osi o większej krotności niż dwa, ale są osie symetrii o większej krotności. Kwadrat na przykład ma czterokrotną oś symetrii. Zanim jednak o kwadratowej fladze, środek symetrii. Czyli punkt, który jeżeli rzeczywiście jest środkiem symetrii, ma te właściwości, że jeżeli przeprowadzimy przez niego linię, to zawsze w równej odległości od tego punktu, na tej linii, po jednej i po drugiej stronie, znajdziemy odpowiadające sobie elementy dla każdej linii przechodzącej przez taki punkt. I tu ważna uwaga, na płaszczyźnie, kiedy mówimy o dwuwymiarowej sytuacji, środek symetrii to jest dokładnie to samo, co oś dwukrotna, ale w trzech wymiarach to niekoniecznie musi tak działać. Spójrzcie na pierwszą rzecz, którą mam pod ręką, czyli filtr do mikrofonu. Możemy łatwo znaleźć oś, wokół której obracając o sto osiemdziesiąt stopni będzie on wyglądał dokładnie tak jak przed obrotem, ale jednocześnie nie znajdziemy punktu, który mógłby być środkiem symetrii. Polska flaga na przykład nie ma środka symetrii. Musiałby się on znajdować w geometrycznym środku prostokąta, ale gdy spojrzymy na przykład na przekątną, to po jednej stronie od tego domniemanego środka symetrii mamy białe pole, po drugiej czerwone, a więc środka symetrii nie mamy.
Union Jack jednak go ma. Tak samo jak flaga Japonii, Gruzji czy Macedonii Północnej. Union Jack, jak mówiłem, jest o tyle wyjątkowy, że ma i oś dwukrotną, i środek symetrii, ale nie ma żadnej symetrii lustrzanej. I tu kolejne doprecyzowanie od montażysty Dawida. Dwie prostopadłe do siebie symetrie lustrzane zawsze będą skutkowały wystąpieniem osi dwukrotnej, a jak wiemy, na płaszczyźnie jest ona jednoznaczna ze środkiem symetrii. A skoro już wspomniałem o tych flagach z dwiema symetriami lustrzanymi, poza wspomnianymi w tym gronie znajdzie się Laos, Austria, Botswana, Jamajka, Izrael, Łotwa, Peru, Tajlandia, Mikronezja i Szwajcaria. No właśnie, Szwajcaria. Jeden z dwóch krajów, poza Watykanem, które mają kwadratowe flagi. A jak już ustaliliśmy, kwadrat może mieć czterokrotną oś symetrii. Może mieć więcej symetrii niż do tej pory, ale mało tego. Kwadratowa flaga może jeszcze mieć dwie dodatkowe linie symetrii lustrzanej po przekątnych. Wystarczyłoby więc tylko mieć jednolite wypełnienie albo symetryczny symbol na fladze umieszczony w niej centralnie. Watykan odpada więc w przedbiegach. Ale Szwajcaria? Na środku biały krzyż. Krzyż, który także ma dużą symetrię. Czyżbyśmy więc znaleźli najbardziej symetryczną flagę świata? Czterokrotna oś symetrii, cztery linie symetrii lustrzanej, a do tego oczywiście środek symetrii? Tak, ale i tak na igrzyskach to nie robi różnicy. Słuchajcie, bo Szwajcarzy uznali, że na zawodach sportowych to oni będą startować nie pod flagą, a pod banderą, a ona ma proporcje dwa na trzy. Ma też bardzo popularne kolory. Najczęściej występującym kolorem na flagach świata jest czerwony. Zaraz potem jest niebieski, a niedaleko za nimi biały. Aż trzydzieści krajów świata ma flagi, na których są te wszystkie trzy barwy. W czasie Igrzysk Olimpijskich w Berlinie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, po ceremonii otwarcia, Liechtenstein i Haiti zorientowały się, że mają identyczne flagi. I jeżeli chodzi o kolory, i o proporcje wymiarów. To o tyle ciekawe, że Haiti miało taką flagę od tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku, a Liechtenstein od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego i do tej pory nikt tego nie zauważył. Rok po tych igrzyskach Europejskie Księstwo, żeby się odróżnić, dodało do swojej flagi koronę. To taki olimpijski smaczek. Wracając zaś do samych kolorów. Jak myślicie, jaki kolor jest najrzadszym na flagach świata? Dam wam pięć sekund do namysłu, albo nawet siedem, żebyście mogli to wpisać w komentarzach. A odpowiedź to purpura. Dziś jest na flagach zaledwie czterech państw. Dominiki, Hiszpanii, Salwadoru i Nikaragui.
Co, nie widzieliście tam purpury? To jeszcze raz. Purpurowa papuga Dominiki, purpura na tęczy Salwadoru, Nikaragua, ta sama historia i purpurowy lew na fladze Hiszpanii. Tak, nie ma tego dużo. I jeżeli chodzi o liczbę flag, i jeżeli chodzi o udział purpury na tych flagach. A może to być dziwne, przynajmniej może się wydawać dziwne, wszak od stuleci purpura jest kolorem kojarzonym z bogactwem i prestiżem. I to jest dokładnie powód. No bo przez stulecia jedynym wysokojakościowym purpurowym barwnikiem była tak zwana purpura tyryjska od miasta, które jest w dzisiejszym Libanie. Pozyskiwano ją z morskich ślimaków z rodziny rozkolcowatych. Produkują one niewielkie ilości sześć bromoindygo i sześć sześć prim dibromoindygo. Głównie po to, aby otumaniać potencjalne ofiary i chronić złożone jaja przed mikrobami. Choć trzeba tu dodać, yy, mogą wydzielać te substancje w celach obronnych, więc niejako dawało się je doić. To nie trzeba było, żeby pozyskać ten barwnik, zabijać ślimaka. Często zabijano, tak czy owak. Proces pozyskiwania tych barwników był bardzo czasochłonny i bardzo żmudny. Trzeba było przerobić dziesięć tysięcy ślimaków, aby uzyskać jeden gram purpury tyryjskiej, a to i tak zwykle nie wystarczyło do ufarbowania całej beli tkaniny. Dlatego do dziewiętnastego wieku purpurowy barwnik był droższy niż złoto. Sytuacja zmieniła się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku, kiedy zaledwie osiemnastoletni William Perkin, chcąc uzyskać syntetyczną chininę, przypadkowo syntetyzował moweinę. Moweinę, która jest pierwszym syntetycznym barwnikiem, sztucznym barwnikiem. Bardzo szybko inni chemicy poszli w jego ślady, umożliwiając rozwój przemysłu tekstylnego i medycznego, bo wiele barwników było niedługo później pierwszymi lekami o takim wąskim, specyficznym działaniu. Zresztą piszę o tym w swojej książce, link do niej znajdziecie w opisie. Tak czy owak, purpura była tak droga przez bardzo długi czas naszej historii, że nie weszła do szerokiego weksylologicznego zastosowania, do flagowej tradycji. Stąd więc i dziś jest jej mało. I to tak naprawdę tyle. Tyle, jeżeli chodzi o naukowe ciekawostki przy okazji flag, o, o których uznałem, że warto opowiedzieć. Mam nadzieję, że bawiliście się przednio i że zostaliście do końca nie przez przypadek. Uznajmy, że to był żart. Dobra tam. Zanim się pożegnam, dorzucę ostatnią ciekawostkę. Wiele krajów ma swoje flagi wojenne. Bardzo często różnią się one od flag państwowych proporcjami wymiarów. Ale jest jeden kraj, który wojnę sygnalizuje na swojej fladze państwowej. I to jeszcze w inny sposób. Filipiny. Gdy Filipiny są w stanie wojny, niebieski i czerwony na ich fladze zamienia się miejscami. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że będziecie ze mną w kolejnym odcinku. Ja nazywam się doktor Dawid Myśliwiec, a to był program Dawid Myśliwiec prezentuje Zabawa z flagami.
Do zobaczenia, do usłyszenia.